Zanim znów zabiję.
Myślałem, że wampiry niższe was nie słuchają.
Co do zasady nie.
To jak Dettlaff poszczuł je na miasto?
Mówiłem ci, on jest wyjątkowy. Umie je naginać do swojej woli, kontrolować samą myślą. Dopóki sam nie postanowi odstąpić albo nie zginie, nie zaprzestaną ataku.
Pora się rozejrzeć.
Geralt, może jednak zawrócisz?
Co się tu do cholery dzieje? Jakie są rozkazy? Mówże! Nie wiem. Rzeź! Oddział Klementa rozbity. Kosma nie żyje. A kapitan Damien? Podobno zabarykadował. Cnoty!
Śpieszysz się gdzieś?
Nawet bardzo. Więc bądź łaskaw zejść mi z drogi.
Wiesz, co się dzieje w mieście?
Oczywiście, że wiem. To irytujące.
Rzeź na ulicach. To dla ciebie irytujące? Ja bym użył silniejszego słowa.
Cóż, jakby ci to powiedzieć? Mam już swoje lata. Naprawdę sporo trzeba, żeby zrobić na mnie wrażenie.
Oczywiście, że tak. Niełatwo zrobić wrażenie na wampirzycy.
Podejrzewałam, że się domyślisz.
Nie próbowałaś tego specjalnie ukryć.
A powinnam?
Jestem Wiedźminem.
Czyli wrogiem.
To zależy już tylko od ciebie. Muszę się spotkać z ukrytym i przekonać go, żeby powstrzymał Dettlaffa. Podobno możesz mi w tym pomóc.
No, no. Widzę, że powinnam napomnieć Regisa. Stał się bardzo niedyskretny. A ty, jeśli chcesz popełnić samobójstwo, są prostsze sposoby. Możesz skoczyć z mostu na przykład.
Chcę z nim tylko porozmawiać.
<laughs> Porozmawiać. <laughs> Dobre sobie. Ukryty rozszarpie cię, nim otworzysz usta.
To już moje zmartwienie. Pomożesz mi czy nie?
Ach, też wolałabym, żeby sytuacja w mieście się uspokoiła, ale zdradzać taką tajemnicę Wiedźminowi? Wiesz co? Pojedź ze mną. Załatwię swoje sprawy, wtedy pogadamy.
Gdybym rozmawiał z człowiekiem, powiedziałbym, że każda chwila to kolejna śmierć. Ale na tobie to pewnie nie robi specjalnego wrażenia.
Ach, najmniejszego, prawdę mówiąc.
To gdzie jedziemy?
Niedaleko. Widzisz, utrzymuję pod Beauclair taki przybytek. Sierociniec, konkretnie rzecz ujmując. Ptaki szepczą, że stało się tam coś niedobrego. Sam rozumiesz. W tych okolicznościach muszę to potraktować poważnie.
Hmm, nawet bardzo. Ruszajmy.
Utrzymanie tego sierocińca musi kosztować fortunę.
Cóż, mam słabość do dzieci.
W jakim sensie?
W takim, że... Czekaj. Czujesz?
Krew.
Arno? Arno! Arno!
Błagam. Cii.
Co tu się stało? Gdzie Arno? Mów!
Cii. Bo, bo, bo potwór wróci.
Spokojnie, mały. Nic ci nie grozi.
O, o, tak się bałem. Tak się bałem.
Czego? Powiedz nam, powoli.
O, obudziły nas dzwony. Potem krzyki. Schowałem się pod kołdrę, żeby nie słyszeć. A, ale było bardzo głośne. Bardzo głośne. I coś zaczęło walić o dach. Łup, łup, mocniej i mocniej. Wtedy wujek Arno przyszedł i powiedział: siedźcie cicho, cichuteńko, cii, cii. To nic się nie stanie.
Zostawił je sukinsyn. Zostawił i uciekł.
I co było dalej?
Bartes, Niwe, Maura i inni uciekli. Moja siostra, Ania i ja schowaliśmy się tu obok w pokoju. Ale Ania zaczęła płakać. Zasłoniłem jej usta i szeptałem. Cii, cii, cii. Długo, aż w końcu ucichła.
Chcesz powiedzieć, że ty...
Nie dopytuj.
Kim jest ten Arno?
Opiekun. Zajmował się sierocińcem razem z żoną. Za sowitą opłatą. Nie widzę ich tu. Nie czuję. Wyjechali i zostawili dzieci. Na przynętę.
Wujek Arno mówił, bądźcie cichuteńko jak myszki, to potwór nie przyjdzie. Ale przyszedł.
Wiem już dość.
Ja też. Coś pozabijało moje dzieci. Zajmę się tym małym, nie można go zostawić samego, a ty wytrop to bydle i przynieś mi jego łeb. To pomogę ci z ukrytym.
Ten chłopiec jest ranny. Trzeba go opatrzyć.
Nic się nie martw, zajmę się nim.
Jesteś pewna? Mam w tym wprawę. Potrzebuję tylko pięciu minut.
Idź już.
Dobrze. Podejmę trop.
Wybornie. To do roboty. Chodź, maluszku. Zaśpiewam ci coś. Wiatr kołysze w locie ćmy. Wilki śpią mocno, że aż strach. I tylko ty nie śpisz, duszko ma. Boisz się nocnic, złych wietrzyc i zjaw.
Zostało rzucone o ścianę. Czaszka pękła. Śmierć na miejscu. Potwór pozabijał dzieci, ale nie żerował na nich. Uciekł? Albo coś odwróciło jego uwagę. Powłoka brzuszna rozcięta w trzech miejscach. Uszkodzone organy, arterie.
Rany na głowie, ramionach, szyi. Potwór zaatakował z góry. Pewnie zeskoczył z dachu. Ślady pazurów. Haczykowate, ostre. Potwór użył ich, żeby wspiąć się na dach. Ślady łap. Potwór dwunożny. Chodzi pochylony do przodu. Krew nie zdążyła jeszcze okrzepnąć. Ten zapach. To nie krew. Trzeba to sprawdzić. Tętnica przecięta, a obok ślady ugryzień. Ale stare, zabliźnione. Ta maź. To trucizna. Hm. Grono podejrzanych się zawęża. Gruczoły jadowe, pije krew, długie pazury. Tak, to musi być Garkain. Przewodnik stada. Garkainy zabijają dla przyjemności. Dzieci to było za mało. Pewnie ruszył za opiekunami. Ślady Garkaina i wozu zbiegają się. Ciekawe, czy ich dogonił. Płotka! Hej! Zjechali z drogi. Pewnie konie poniosły. Jedziemy! Dopadł ich, ale ślad się urywa. Trzeba się rozejrzeć. Paskudne rany. Przynajmniej nie cierpiał długo.
Rozszarpana na strzępy. Krew wychłeptana do ostatniej kropli. Garkain się tu pożywił. Potem pewnie zaszył się gdzieś niedaleko i trawi. Jest. Powieszę sobie twój łeb u siodła, sukinsynu. Jedź pod kawę.
Oriana?
Aha.
Zostaw to.
A.
Natychmiast.
Myślałam, że dłużej ci zejdzie.
Nigdzie mi się nie śpieszy, bo nim pojadę dalej. Zajmę się tobą. Ten sierociniec to była dla ciebie taka piwniczka z winem, tak? Spiżarka.
Mój drogi, zauważ, że nigdy nie powiedziałam, że pomagam tym dzieciom z dobroci serca.
Wyjdź na zewnątrz, mały, i zamknij za sobą drzwi, proszę.
Nie! Zostaw ją! Pani Oriana o nas dbała. Zabrała nas z ulicy. Przywoziła słodycze i nam śpiewała. Zostaw ją!
Widzisz, Wiedźminie? Świat nie jest czarno-biały. Piłam z tych dzieci, to prawda. Ale nigdy tyle, żeby zabić. I daję im sporo w zamian.
Często znajduję się w sytuacji, kiedy ciężko mi coś jednoznacznie ocenić, podjąć decyzję. To nie jest taki przypadek. Jesteś obrzydliwa i powinnaś zginąć.
Ale?
Zasłaniasz się dzieckiem, a ja się śpieszę. Odpuszczę ci tym razem. Zrobiłem, co chciałaś. Rzezi dokonał ten Garkain, jeden z wampirów wezwanych przez Dettlaffa. Miał zaatakować miasto, ale pewnie zwabił go tu zapach dzieci.
Tak. Niesie się daleko. Jest słodki. Drażni nozdrza.
Mów, gdzie znajdę ukrytego.
Ma swoje leże na zachód od miasta, po drugiej stronie jeziora. Szuka jej jaskini przy brzegu, a ten kamień otworzy ukryte drzwi.
Nie możesz mnie tam zaprowadzić?
Odwiedzam ukrytego tylko kiedy naprawdę muszę. Zobaczysz czemu.
Zdajesz sobie sprawę, że któregoś dnia do ciebie wrócę?
Hm, w takim razie będę cię wyglądać.
Pora skontaktować się z Regisem. Mówił, żeby szepnąć słowo ptakom. Ehm, powtórzcie Regisowi, że będę na niego czekał. Na przystani, przy pałacu.